I experienced a strange sensation.
Galaretowate drżenie. Lęk zmieszany z euforią tworzą mieszankę nie do rozdzielenia. Nic więcej, żadnego poczucia szczęścia, bliskości. Tylko muśnięcie. Co chciałabym czuć? W zasadzie to nic. Ciągle coś czuję. Przeważnie cholerny lęk, który kładę do łóżka i ogłuszam poduszką. Żyję w ciągłym poczuciu zagrożenia, że spadnie mi cegła na łeb. Ciągle pytam, czy to, co robię, jest dobre. Ciągle donoszę na siebie, że przesypiam kolejne popołudnia, że przesypiam większość życia. A kiedy mi trochę odpuszcza, rozpaczliwie wspinam się i wywołuję demony. Wyczekuję dramaciku, który usprawiedliwiłby fakt, że znudziło mi się wspinać. Szukam dziwacznej miłości, która by mnie pokiereszowała. Nauczyłam się wynajdować dramaty, żeby uzasadnić swoje niedoskonałości. Musicie spróbować. No dobra, ale w sumie to i tak tego wszystkiego nie ma. To tylko w głowie.
Wokół mnie wszystko jest takie jak u innych. Wielbicieli śledzia w śmietanie i papieru białego toaletowego. Nawet takie samo jak u wielbicieli flaków i papieru pakowego. Nie wiem co prawda, jak mają wielbiciele Porsche i jedwabi, no ale uznajmy, że coś tam wiem. Chciałabym być taka dla siebie, jaka jestem na zewnątrz. Silna, zdecydowana, piękna, cudowna, wyprostowana. W środku siedzi garbata staruszeczka, żyjąca w ciągłej obawie, urojeniach, bez tęsknot i marzeń. Tak smutna, że jej fotel bujany, wiklinowy, zażarły mole, a ona chowa się pod łóżkiem, stołem w szafie, tak żeby nikt jej przez okno nie zobaczył. A gdzie jest moja boska? Moja boska siedzi w fotelu, pali papieroska w zadumie. Spokojnie i co jakiś czas wyławia mnie z kleistego mułu. Szepcze mi do ucha zabawne i sprośne historyjki. Czasem każe się ładnie ubrać, zrobić coś trochę szalonego. Ale nie podchodzi. Ja też nie. Ona to robi z wyrozumiałości. Ja przed nowym, pięknym i nieznanym się ukrywam. Nie podchodzę. Też. Jakże strasznym byłoby przeżyć dzień bez poczucia winy. Bez zachowawczej pokory, bez przepraszania, lecz z siłą, drapieżnością i wypełniającą ciało harmonią. Jakże strasznym byłoby zawalczyć o własne ideały, zamiast wtapiać się w tłum. Jakże tragicznym byłoby obudzić się przy kimś i dowiedzieć, że sobie nie pójdzie, wypiwszy jedynie kawę, ale zostanie. Będzie na dłuższy czas. Może na zawsze. Na zawsze. Nie chcę na zawsze. No trochę też nie chcę.
Wolę nie mieć, wolę nie czuć. Nie chcę zyskiwać, bo znam ból straty. Nawet jak coś mam, to udaję, że tego nie ma. Wypieram, wydzieram, przesypiam, zatapiam, przemilczam. Nie ma. Mnie nie ma. Was też nie ma, bo nikt tego nie ogląda. Tych słów nie ma. Soku jabłkowego też nie. Jest tylko czarny kot, który poluje i skacze, miauczy. Ale poluje też na coś, czego nie ma.